Kolega, z którym to organizujemy, mieszka tutaj i na górce trenuje codziennie, w związku z czym tak jakby było dla niego naturalne, że w końcu kiedyś muszą być jakieś zawody. I zrobiliśmy.
Trudno powiedzieć, pierwszy raz biegnę tutaj. Zobaczymy. Jeszcze tego tutaj nie zrobiłem.
Nie boi się pan, że ślisko będzie?
Ale pewnie, że się boję, ale żeby nie upaść, no nie trzeba biec jak najwolniej.
Jest to debiut w tego rodzaju imprezie. Biegnę dzisiaj z żoną, no zobaczymy, jak będzie.
Będzie trochę błota, ale zobaczy, damy radę.
Co do trasy, będzie bardzo ślisko, <laughs> bo przyszedłem tutaj sobie jeszcze po tym deszczu sprawdzić, co nam wiatr porwał i było bardzo ślisko, więc jeżeli ktoś ma słabe buty terenowe, to będzie się ślizgał jak na łyżwach.
3, 2, 1, start!
Ciężka, dlatego fajna, bo ciężka. Coś zupełnie innego niż na innych biegach, więc z miłą chęcią się tu przyjeżdża. Miałem tutaj rachunki do wyrównania z górą, bo startowałem pierwszy raz na przedniej edycji i poległem na całej linii. Bardzo słabo mi się biegło, wynik był daleki od moich oczekiwań, dlatego chciałem przyjechać tutaj, żeby odbić się na tym. No i udało się poprawić ten wynik, udało się wygrać, więc tym bardziej się cieszę, bo ostatnio było miejsce piąte, teraz miejsce pierwsze, więc progres jakiś jest. No tym bardziej mam powód do zadowolenia, że tak wyszło. Tak naprawdę tutaj ten bieg składa się z trzech części, które są kluczowe do biegania na biegach górskich, a w Warszawie ciężko o takie warunki, więc jest kilka elementów płaskich, jest dużo podbiegów takich wymagających, ale jest też kilka zbiegów. Jeżeli połączy się te trzy elementy, to można wtedy śmiało startować w biegach górskich na różnych dystansach.
Tylko jedna osoba mnie wyprzedziła, ale on na końcu tam na górze ostatniej pomylił trochę trasę, więc nie wiem, czy go uznają, bo to się właśnie obawiam, czy będzie w wynikach, czy nie.
Trasa jaka się okazała?
No, przy szybkości to dość męcząca. Zresztą w upale też jest męcząca, bo to są te właśnie, nie dość, że te górki, no jeszcze te wyroby rowerowe.
A w klasyfikacji generalnej jak to już wygląda? Czy jest jakiś faworyt?
Jeszcze przyznam, że w tej chwili nie mamy tego podsumowanego, więc nie mogę powiedzieć. Po tych zawodach będzie podsumowana przed ostatnimi, tak żeby każdy wiedział, jakie ma szanse na koniec.